Dzień dobry. Mamy już po ewakuacji. Teraz co zrobić ma instruktor będący na parku linowym, który zewakuował klienta na dół bezpiecznie oczywiście, co ćwiczyliśmy w poprzednich filmikach. No ma oczywiście kilka możliwości. Pierwsza możliwość to zwinąć ten sprzęt, który tutaj był używany, schować go do worka transportowego, no i sobie przejść po parku na dół, zejść, czy to pod prąd, czy to z, razem z kierunkiem trasy do końca. Niemniej jednak zajmuje to trochę czasu, który powinien być przeznaczony dla innych klientów do pracy, a nie przez, na spacerowanie po parku. Czasami może to być też sytuacja taka, że akurat mamy duży deszcz albo burza nadchodzi, bo już jest burza i trzeba zrobić to szybko. W związku z powyższym popularnym, najbardziej zalecanym sposobem jest szybki wycof na dół. Oczywiście można to też zrobić tak, że wieszamy sobie na każdym drzewie linę i możemy sobie jej używać zarówno do ewakuacji, jak i do zjazdów. No ale to wymaga pewnych kosztów, dużo drzew, dużo lin. Za to mamy jedną linę do ewakuacji, na której możemy zjechać na tak zwanego złodzieja. Czyli po ewakuacji mamy taką sytuację, przyrząd zapięty do liny, wisi sobie tutaj na tym, wisiał sobie na tym klient. Co teraz robimy? No pierwsze co robimy, to odkręcamy karabinek, łapiemy dwie żyły tutaj na dole, odpinamy Sparrowa, przez to nam nie spadnie, prawda? Wygodnie nam jest go trzymać. Zapinamy do punktu centralnego uprzęży. Przez to nie zgubimy Sparrowa. Na dole kręci się właśnie klient, który przed chwilą był opuszczany. Mogłoby coś spaść mu na głowę, dlatego lepiej tego nie robić. Oczywiście zaraz zakręcam ten karabinek, w tym przypadku jest to konieczne. Następnie otwieram Sparrowa, czyli zagrafkę. Tutaj otwieram, wypinam linę. Sparrowa mogę nie zamykać, ponieważ za chwilę będę go używał w ten sposób, a nigdzie się nie przemieszczam, więc on sobie tu może wisieć. Wyciągam z dołu linę, tą, na której opuszczaliśmy klienta. Ten karabinek będzie chwilowo niepotrzebny, więc gdzieś go sobie odwieszam. Na przykład tutaj, stąd mi nie ucieknie. Mogę też do uprzęży przypiąć. Teraz tą końcówkę liny z węzełkiem przerzucam przez stalową linę i opuszczam na dół, tak żeby dotknęła ziemi. Na tej będę linie zjeżdżał. Teraz na tej drugiej linie podnoszę ją do góry i wiążę węzeł kluczka. Dlaczego kluczka? Może być też ósemka, ale kluczka ma tą zaletę, że łatwo jest regulowalna. Więc łatwo jest nam go wyregulować i zacisnąć z małą bardzo pętelką tutaj. Oczywiście jak ktoś potrafi, może zawiązać też motylka alpejskiego. To ponieważ zawiązaliśmy tutaj pętelkę, to po coś? Po to, żeby karabinek w to wpiąć, tak? Zapinamy tutaj karabinek.
Następnie spinamy liny z sobą w ten sposób, żeby tworzyć taki okrąg zamykający tą linę stalową wewnątrz kręgu z liny alpinistycznej. Nic się nie stanie, jeżeli zrobimy to odwrotnie, czy nam się pomyli, zapniemy tak. Różnica jest tylko taka, że mieliśmy zjeżdżać na tej linie z węzełkiem, teraz musimy zjeżdżać na tej linie, więc będziemy musieli na dole troszkę więcej liny przeciągnąć. A chcieliśmy sobie zaoszczędzić pracy, więc tu mamy linę z węzełkiem, która jest w tym wypadku krótsza. Tu mamy długą linę zakończoną stoperem z tej strony, tak? Więc w ten sposób wiązaliśmy z drugiej strony em, kluczkę i spinamy kluczkę do liny z węzełkiem na dole. Ważne jest to, żeby się nie sugerować później węzełkiem. To oczywiście karabinek zakręcam, zaciągam, tylko zjeżdżam na tej linie. Zobaczcie, ta lina trzyma, a ta lina służy do ściągania. W związku z powyższym nie patrzę już na dół i nie wymyślam, że zjeżdżam na linię z węzełkiem, tylko na tej, która mi się blokuje. Teraz już jej nie puszczam, żeby nie pomylić. Zakładam ją do Sparrowa lub do innego przyrządu do ewakuacji. Tu, gdzie stoję w miarę prosto, wybieram, redukując luz, tak? Dla mnie, dla mojego ciężaru od razu zakładam sobie to strzemiączko. I teraz bardzo ważne, bez obciążenia wypycham na zewnątrz cały system do takiego miejsca, żeby zawisnąć poza podestem i ustawić się równolegle do podestu. Żeby nie było tak, że w tym momencie odepchnę się nogami, kąt się tutaj tworzy, który powoduje, że przejadę się kawałek pod obciążeniem na tej linie i spowoduje jej uszkodzenie. Także ustawiam się równolegle, wypchnąłem się w wygodne miejsce, czyli między przeszkodą a podestem. Lina na zewnątrz yy, nóg. Ta jest w niewłaściwą linę, więc za tą nie trzymamy, to jest do ściągania później. Częstym błędem jest tak, że ktoś łapie jedną ręką za tą linę, drugą za hamulec. No i nie ma trzymania, tak? Musi być tutaj złapane, więc ta lina z boku, żeby nie przeszkadzała. Kontrola, czy wszystko działa. Czy karabinek jest zakręcony, czy drugi karabinek jest zakręcony. Wiszę na przyrządzie, czyli działa. Teraz mogę wypiąć karabinki, przypiąć je do uprzęży i zjechać bezpiecznie na dół. Ciągnę za hamulec, pozycja taka, żeby się dało zjeżdżać i powoli sobie zjeżdżam, uważając przy przeszkodzie, żeby nic się nie uszkodziło. Na koniec przykuc albo inna wersja Hamulec w pozycji otwartej, wypycham linę. Chodzi o to, żeby się powstał tutaj luz, który powoduje łatwiejsze wypięcie liny z przyrządu. Teraz otwieram Sparrowa, wyciągam linę z niego, zamykam Sparrowa. Tym razem muszę od razu go zamknąć, bo może coś mi zrobić w krocze. Następnie łapię za tą linę luźną, nie na tą, na tej zjeżdżałem, więc za to łapię i ciągnę powoli w dół. Ciągnę do momentu, aż węzeł mam w wygodnej pozycji do rozwiązywania. Jego zostawiłem z ewakuacji, tak? On był zaciśnięty, bo na tym wisiał klient, czyli ten był zabezpieczeniem, żebym przypadkiem nie wyjechał z końca liny. Zwykle stosujemy stopera, ale ponieważ tu mieliśmy zaciśniętą ósemkę, nie ma sensu przewiązywać na stopera. Rozwiązujemy go, bo gdy tego nie zrobię, to niestety lina nie zejdzie. Ściągam dalej. Tu mogę w tym momencie rozwiązać już drugi węzeł, czyli kluczkę. Karabinek sobie odwieszam. Ściągam linę dalej. Uwaga, lina. I od razu, żeby łatwiej było następną ewakuację zrobić, w tym miejscu wiążę ósemkę z powrotem, którą przed chwilą rozwiązałem. Ona służyła nam do blokowania, żeby nie wyjechać z liny. Potem musiałem ją rozwiązać, żeby przeszła lina przez karabinek, a teraz muszę ją zawiązać, żeby była przygotowana do następnej ewakuacji. Dziękuję.